To chłopiec piękny i młody. Jakaż to obok dziewica? Brzegami, silnej świtej wody idą przy świetle księżyca. Ona mu skosza daje maliny, a on niej kwiaty do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny. Pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze, pod tym się widzą modrzewie. Młody jest strzelcem w tutejszym Boże. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Powiedz mi, piękna, ludwa dziewczyna, po nam te tajemnice, Jakąś przybiegła do mnie drożyną, gdzie dom jest twój, twoi rodzice, minęło lato. Żółkniały liście i dżdżysta nastała bogu. Zawszeż mam czekać Twojego przyjścia na dzikich brzegach wiezionych. Zawszeż po kniejach jak sarna płocha, jak upiór błądzisz w noc senną. Zastanie się lepiej z tym, kto Cię kocha. Zostań, o Luba ze mną. Stój, stój, odpowie hardym łokosie. Pomnę, co ojciec rzekł stary, słowicze dzięki w mężczyzny głosie, a w sercu się zamiary. Więcej się waszej obłudy boję, niż w zmienne ufam za Może bym prośby przyjęła twoje, ale czy będziesz mi stały? Chłopiec klęknął, chwycił dłoń w dłoń piasku, piekielny wzywa potęgi, klął się przy świętym księżyca blasku, lecz czy woła przysięgi? Dochowaj strzelcze, to moja rada, bo kto przysięgę naruszy, ach biada jemu za życia biada i biada jego złej duszy. To mówiąc dziewka więcej nie czeka, wieniec włożyła na skronie i pożegnawszy strzelca z daleka na zwykłe uchodzi w głowie. Próżno się za nim strzelec pomyka, Rączym wybiegom nie sprostał. Znikła, jak lekki powiew wietrzyka, A on sam jeden pozostał. Sam został, dziką powracą drogą. Ziemia uchyla się grząska, Cisza wokoło i tylko pod nogą Zwiędła szeleszcze gałązka. Idzie na wodą błędny krok, błędne błędnemi strzela oczyma. Wtem wiatr zaszumiał po gęstym lesie. Woda się burzy i wzdyma, burzy się wzdyma, pękają tonie, o niesłychane zjawiska, ponad srebrzyste świtezi błonie dziewicza piękność wytryska. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody, zanik czule dziewica, bo co wokoło świtezi wody błądzisz przy świetle księżyca? Po co żałujesz dzikiej wietrznicy, która cię zwabia w oknie? Zabraca rzuca w tęsknicy i może jeszcze się śmieje. Daj się nam mówić czułym wyrazem, porzuć wzdychania i żale. Do mnie, tu do mnie, tu będzie razem, powodnym pląsać krysztale. Podbiega strzelec i staje w biegu. I chciałby skoczyć i nie chce. W ten mudra fala, przetrząc przez brzegu z lekką um stopę załekła. Zapomniał strzelec z złej dziewczynie, przysięgą pogardził świętą. Na zgubę oślep bierze w głębinie nową zwabioną ponętą. W ten wietrzyk świsnął, obłoczek prysnął, co ją krył blasku. Poznaje strzelec dziewczynę z bliska, ach, to dziewczyna z podlasku. A gdzie przysięga, gdzie moja rada? Wszak kto przysięgę naruszy, Ach, biada jemu za życia biada i biada jego złej duszy. Nie tobie igrać przez srebrne tonie, Lub nurkiem plustać w głąb jasną. Surowa ziemia ciało pochłonie, Oczy twe żwirem zagasną. A dusza przy tym świadomym drzewie Niech lat doczeka tysiąca. Wieczne, piekielne cierpiąc zarzewie, Nie ma czym zgasić gorąca. Słyszy to strzelec, błędny krok niesie, błędnemi rzuca oczyma, a wicher szumi po gęstym lesie, woda się burzy i wdyma. Burzy się wdyma i wry, aż do dna kręcona nurtem pochwyca, roztwiera paszczę, otchłań podwodna, ginie z młodzieńcem dziewica. Woda się dotąd burzy i do Dotąd przy świetle księżyca snuje się para znikomych cieni. Jest to z młodzieńca dziewica. Ona po srebrnym pląsem ziorze. On po tym jęczą drzew. Któż jest młodzieniec? Strzelcem był Boży. A kto dziewica? Ja nie wiem. wspaniałą, przepiękną dekorację przygotował dla nas zespół pod kierunkiem pani Agaty Hapunik. A za oprawę fotograficzną odpowiedzialna jest pani profesor Ewelina Noszczyk. A matratorem byłam ja, czyli Teresa Regal. Proszę Państwa, cel szczytny, dzisiaj zbieramy pieniążki na leczenie chorego dzieciątka, bardzo młodej, młodej często, owianki, siedmioletniej, niespełna dziewczynki, która naprawdę musi stoczyć ciężką walkę. Jeśli jej pomożemy, jeśli się dołożymy, na pewno ta walka będzie dla niej o wiele, wiele łatwiejsza. Potrzebne są ogromne pieniądze. Liczymy na Wasz dar z serca. Pięknie dziękujemy. Dziękujemy. Wszystkim.